Śnieg w tym roku nie dopisał w Polsce, ale to nie zniechęciło niektórych do zbudowania bałwana. Okazuje się, że nie trzeba wcale białego puchu, by powstała taka figura. Wystarczy piasek na plaży. Śnieg nie jest potrzebny, aby ulepić bałwana. Pomysłowi autorzy wymyślili, że z piasku też można zrobić taką postać. Efekt jest powalający, brawa za kreatywność. Trzeba przyznać, że kontrast plaży, morza i symbolu zimy jest wyjątkowy. Oby więcej takich pomysłowych osób. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio kropka p l na Google News.